Dzisiaj drugi dzień talerzowania. No, talerzówka trochę zrobiła wczoraj. Dużo nie pojeździłem, 2 godzinki raptem. Tutaj udało mi się klosz zbić, ale już nie pamiętam kiedy. A, chyba odczepiałem jakąś maszynę. I tą maszyną uderzyłem. Ale nie pamiętam, co to była za maszyna. Standardowo oleję. Płynu ubyło, czy nie? Wczoraj. Nie widać, żeby ubyło. Więc jest git. Paliwa nie będę sprawdzał, bo wlałem 20 litrów. I co tak słabo. <clears throat> Oliwę jeszcze tylko sprawdzę. Lewą ręką to będzie słabo. Nie wiem, o co wytrzeć. Przybyło? Czekajcie, to szmata jest. No. Akurat będę telefon trzymał na tej szmacie, to będzie. Telefon też będzie miał smarowanie. <clears throat> Dobra, zanurz i wyjmij. Kurde. Pierdzielony w piachu wszystko. Masakra. Cyk. No jest. Dosyć. <clears throat> W sumie nie ubyło. W sumie nie ubyło. Kurde. Czemu nie mogę trafić? W Manitou jest to lepiej rozwiązane, bo jest taka prowadnica i się tylko wkłada, nic się nie przykręca. To do góry nie poleci, musiałby się <clears throat> pojazd wywrócić. <clears throat> Nie zamykam. No, może go odpalę, to niech się już grzeje. <clears throat> Trochę gazu. Luzik jest. O, Mika już szaleje. Zasilanie tego. Świeci się ta żarówka, czy nie? Coś nie łączy ten kluczyk. Może teraz odpali.
Ciągnik się grzeje, a ja otwieram bramę. Kury se wyjdą trochę. Pójdą sobie. O, kierunek się pali. Nie mruga. Niech się trochę hydraulika rozgrzeje i ruszam do roboty. O, patrzcie, kto mnie odwiedził. Pan Bocian. Pan Bocian szuka jedzonka. I zaczęło padać. Idę się ubrać. O, talerzowanie skończyłem na razie. Trochę mi się zabrało krzaczków. Co to za drzewo? No, trzeba będzie umyć trochę talerzówkę. 60. Węża zaraz wezmę. Gdzie ten wąż? Chodź tu, wężu. Gdzie on się kończy? Cholera. Wąż służy do podlewania warzywek. Ale dzisiaj będzie podlewał 60. Chodź tu, wężu. No, z tej strony wezmę, bo ogródek rodzicom popsuję. Chodź. A przejdę tutaj górą może. W sumie deszcz pada, to deszcz by umył, ale lepiej samemu. Ale się rozpadało, trochę się ubrałem, bo zimno się zrobiło. Ogólnie mówili deszcze. O, tu taki patent mam. Na otwieranie drzwi. Ciekawe. Ech. Ciekawe, czy uda mi się to złożyć teraz. Weź w drugą rękę. Ech. Kurde, patenty. Dobra. Ej, tak. Trochę się wleje do ciągnika, to się wleje. O, da, leci, leci. Paluszkiem.
Krzywdy nie będzie miał. Z grubsza umyć. Tak będzie drapane jeszcze. Jeszcze się obróci. O, dawaj do środka. Te lampy rozbite. Nie wyjdzie zwarcie. 60. To jest. Przęda, nie. Sranie po krzakach. No i tak sobie umyję to wszystko. Talerzyki trochę. Potem to olejem wysmaruję, żeby nie rdzewiało. No taka to robota w polu. I na deszczu. Talerzówka umyta, teraz trzeba ją odstawić. Ja mam takie klocki. No i teraz muszę tylko zobaczyć, czy wszędzie pasuje. Tu pasuje, tu pasuje, tak żeby też talerze się obracały. Zaparłem deską sobie. O tak. Bo mi trochę spychało talerzówkę. Dobra, tu się kręci, tam się kręci. Trzeba opuścić. Cyk, ręką. Dobra, opuszczona. Sprawdzenie, czy talerze chodzą. Chodzą talerze tu. Tutaj też chodzą. O, no i git. Teraz tylko poodczepiać. O, tu jak luźniutko. Kurde. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Jedną ręką. Jedną ręką zawsze jest do dupy. Czy trudniej jest? Nie tak, że nie da się zrobić, bo da się zrobić. Ludzie rąk nie mają, nogami robią. O, tutaj z buta. Cyk, zabezpieczenie. Dobra, zeszło. I co? Miałeś się remontować i żeś nie wyremontował. 60. Plany były. Na planach się skończyło. Czemu to tak ciasno? Byłaś cholera jasna.
Dobra. Opada, opada. Jedziemy schować siątkę. A żeś ręce upaprał. Jak teraz do tego czystego ciągnika wsiądziesz. Ej, czy szmat. Dobra, jakoś to będzie.